No hej, z tej strony Kamil Herbuś, a przed nami 54. dzień matematycznej studniówki. Zapraszam. Wynikiem działania 2 do potęgi 23 minus 14 razy 2 do 19 jest. I wiem, były zadania, gdzie te potęgi były mniejsze i próbowaliście to liczyć i spoko, ale tu nie oszukasz. Policzysz, policzysz, nie policzysz. Nawet na kalkulatorze nie policzysz. Więc jak to zrobimy? Zobacz, no najpierw to przepiszemy. Jak nie wiemy, co robić, to przepisujemy. <laughs> Najprościej. 2 do 23 minus 14 razy 2 do 19. No liczyć nie będziemy, to już powiedziałem. Zrobimy to na dwa sposoby, więc ja tutaj zrobię taką kurtynę i tutaj napiszę pierwsza opcja. I jak będzie wyglądać ta pierwsza opcja? Ta pierwsza opcja będzie taka mniej hardkorowa. Po prostu 2 do 23 zapiszę sobie jako 2 do potęgi czwartej razy 2 do potęgi 19. Powiecie, nie no, co ten gość, jak on to zrobił w ogóle? No, misiaki, na podstawie tego wzoru a do m razy a do n jest to a do potęgi m plus n, czyli tą 24 rozbiłem jako 4 plus 19. Oczywiście nie zapominamy, minus 4 razy 2 do potęgi 19. I zobacz, co teraz się dzieje. Mam tutaj 2 do potęgi czwartej, mogę sobie to policzyć przecież. 2 do potęgi czwartej to jest 16, a więc mam 16 razy 2 do 19 minus 14 razy 2 do potęgi 19. I co dalej powiesz? No wyobraź sobie, że 2 do 19 jest to jabłko. Soczyste, czerwone jabłuszko. I to 2 do 19 to też jest jabłko. Przecież powiedzieliśmy, że 2 do 19 to jest jabłko. Soczyste, piękne, czerwone, dojrzałe, mięciutkie i słodziutkie. Ach, takiego goldena wcisnął teraz. Dobra. Misiaki, a więc mamy 16 jabłek minus 14 jabłek. Na jabłkach to proste, nie? To są po prostu dwa jabłka, czyli dwa jabłuszka, proszę bardzo. Ale zaraz, zaraz, przecież jabłko to jest 2 do 19, czyli nie dwa jabłka, a 2 razy 2 do 19 mi zostało z tego odejmowania. Ok? Traktujesz to jak jabłka. 16 razy 2 do 19 minus 14 razy 2 do 19 to jest po prostu 2 razy 2 do 19, a 2 co ma w potędze?
No jedyneczkę, czyli mamy 2 do potęgi i korzystamy z tego wzoru, który był na początku zajęć, a więc mnożę te same podstawy, potęgi dodaję, czyli 2 do 20, bęk, odpowiedź C. To była pierwsza opcja, teraz Ci pokażę drugą opcję, bardziej hardkorową, ale taką na propsie, że wiesz, jeśli pokażesz to jakiejś dziewczynie, to ona od razu się z tobą na randkę umówi, uwierz mi, serio, tak to działa. A jeśli ty, dziewczyno, pokażesz to jakiemuś chłopakowi, to mu po prostu gały opadną. Zobacz, 2 do 23 minus 14 razy 2 do 19, wyciągam 2 do 19 przed nawias. Co to znaczy, że wyciągam przed nawias? To znaczy, że dzielę przez 2 do 19. Ile to jest 2 do 23 podzielić przez 2 do 19? No zobacz, jeśli dzielimy, to odejmujemy wykładniki, czyli zostanie 2 do czwartej. A więc bęk mam 2 do czwartej minus 14 razy 2 do 19 to jest po prostu 14, tak? Bo to 2 do 19 się skróci, zabrałem je tutaj przed nawias, wyszło mi to. Powiecie, nie, no a co to można, tak? No pewnie, że można, bo zobacz, jeśli wymnożysz ten nawias przez 2 do 19, to 2 do 19 pomnoży się z 2 do czwartej i pomnoży się z 14. I teraz 2 do 19 możemy przepisać, a policzyć wynik z nawiasu. 2 do czwartej to jest 16 minus 14, a więc mamy 2 do 19 razy 2 do pierwszej, czyli 2 do 20 i co? Nieźle, nie? Pozamiatane. Kopara opada normalnie. Fajne zadanko. Daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz i widzimy się tomorrow. See you later.